Cześć, siemanko, z tej strony Laura, witamy was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, bardzo długo mnie nie było, ale miałam bardzo tyle zajęć i takich tam i jeszcze grałam z koleżankami, i... ale to nie jest nieważne, powracam. Ja powracam każdy dzień. Miałam grać z moją bestii, ale ona stwierdziła, że nie chce w to grać, więc gramy dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie i takie tam. Więc chodźmy do randomowego, bo ja lubię z randomowymi ludziami grać. A teraz tu jestem za... A nie, dobra, czekaj, dopiero mi się załaduje. Nie pytajcie o mojego skina. Robiłam go dzisiaj. Nie mam moich klapek i moich tych rękawiczek. Aha, swoich okularów to mam, ale... Nie. Jak to jeszcze raz? Ej, jak to jeszcze raz brać? Bo ja nie wiem. Aha, zajebiście. A nie, to nie wiem. <clears throat> Ja nie wiem, jak to jeszcze raz brać. Ja to wiem, jak się w to gra, bo ja mam oczywiście cztery dni, ale to mogliście zauważyć, bo ja tam grałam z koleżanką, więc wiem, o co chodzi w tej grze. Jedynie o co chodzi w tej grze, to trzeba drewno zbierać do ogniska, bo jeśli się zgasi, jak, jak jest na przykład noc i przyjdzie potwór, no i jak będzie ognisko zgaszone, no to będzie ciebie gonił i ciebie zabije. I koniec gry. No i koniec gry. Odpal drewno, dopóki nie osiągnie sto procent. No właśnie. I trzeba polować też na zwierzęta, żeby mieć jedzenie. Można też polować na wilki, oprócz ty. No i dobra, mamy to. Co, co tu pisze? Nienawidzi wszelkiego światła, latarek dnia i, i tipy, I T P. I T P. Co to jest I T P? Bo ja nie wiem. Ja nie wiem, co to jest. <gasps> Uuu. Co to jest? Tam coś jest, tylko nie wiem co. Może jeszcze dzisiaj nagram Minecrafta, ale to na pewno nie teraz. Po tym filmie będę musiała coś odpocząć. No nie, o nie, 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 nie. Nine, nine, nie. I proszę bardzo. Ale z wilka dostajemy bardzo dużo jedzenia niż z królika. Z królika może dostajemy po jedno mięso albo dwa.
Dlaczego ja nie? Dobra, nieważne. I szybkie ognisko. Co to by... Ja nie pytam, co to były za dźwięki. Oh shit, not good. Super. No okej, dobra, ja, ja nic nie odpowiadam, bo mi się nie... Oh shit, not good. Siema Mirek. Mirek, Mirek, Mirek. Ty, gościu, dawaj sprinta, zanim ciebie złapię. Mirek, żyjesz? Halo, Mirek. Mirek. Uszedł. Ha, siema Mirek. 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 Mirek, siema. Mirek. O. E, Mirek. Jak wiecie, dlaczego nazywam Mirek? Bo tak. Bo, bo to jest moje własne życzenie, żeby tak go nazywać. No i sobie poszedł. Tam jest chyba jakaś mała chatka albo szopa, nie wiem. Można tak stwierdzić. Lepszą ławkę do przeniosła. O, fajnie. Mm. A, to można zrobić łóżko, żeby się na przykład przespać albo coś w tym stylu. No szybciej, ja nie mam. O! Spadło na mnie drzewo. Gdzie jest drewno? I szybko, szybko, tam jest jeszcze kawałek drewna. He? Albo mi się coś spokowało. Dziecko Dino. Co? Przepraszam bardzo, czy ta tabliczka coś sugeruje? No nie. Nie, nie mogę grać, ja nagrywam, sorry. Dobra, ale można po prostu dziecko, a nie dziecko Dino. To, że ma czapkę, to nie znaczy... Nie, no dziecko Dino. Co on jest? Tym? Trzeba szybko sobie ten...
Chyba sadzonki też można palić, bo to w sumie... Tak, w sumie też, tak, można, można. Aha, tu nic nie ma, zajebiście. Spambluzowali mnie. A tu jest czas, który leci tam w rogu? Uuu, yeah. Dobra, można oczywiście. Ale co to jest? Bo tu, tu jest coś dziwnego. Kwiatki. Kwiatki. Hmm. Co jest? Śrubka. O, tutaj coś mamy. Mam nadzieję, że coś będzie ciekawego. Otwórz drzwi. Radę. Co jeszcze? Uuu. Uuu, uuu, uuu. Co to jest? No, odkrywam. Odkrywam, odkrywam. Uuu. Tu mamy węgiel. Czy oni mają smycz? Oh shit. Not good. Ale inne wilki nie mają smyczy. Czemu oni mają? Chyba że są tak dobrze wytresowani, czy coś takiego, nie wiem. Ja się nie znam na wilkach. Jedynie co wiem, to tylko... Co wy robiliście w tym czasie? Że jest mało tego poziomu. O, fajnie. No to mamy ile jedzenia. Kurde, człowieku. Ty jesteś szalony. Człowieku, jesteś szalony. No więcej nic nie możemy zrobić. Bo mamy jedno. Gdzieś głęboko w lesie. Ja nie mogę, jak on je. A, i tutaj w rogu mamy kompas. Super.
Mamy taki kompas, trzeba gdzie iść. Południe, wschód, zachód. O kurde. Kiedy on przyjdzie? W sumie już mamy trzydzieści sekund i tak. Więc zaraz noc powinna zejść. A ja sobie potańczę. Tu, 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 tu. O kurde, ale się zbliżyły te. Pum, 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 pum. Mm-hmm. What the fuck? Ja mam taką siekierę. Ty, on sobie ulepszy. Nie, tak nie może być. Działka rolnicza. To mogę nawet ogarnąć. W sumie. W sumie nie. Ja nie wiem, ja nigdy nie doszłam do końca. Super. Nigdy nie doszłam do końca, jedynie do tego do czterech dni. Ale mi się wydaje, że teraz dojdę może do dziesięciu albo piętnastu dni. No i git. Szybko. Idealnie. Dobra, chodźmy dalej. Ta... O, tam jest ten. Tam jest coś. Tam coś jest. Czy, czy tam jest... O, ha, jak fajnie. Znaleźliśmy wróżkę. Może będę miała nowy worek. Torba. Worek czy torba? Uuu. Wow, very. A, bo to jest sklep taki. Fajnie. I teraz wiem, po co były te kwiatki.
Kurde. Przecież ja mam ten. Przecież ja to zabiję na... O, fajnie. Chociaż dziś coś zrobili pożytecznego. Ty, gdzie ten typek? Aha, teraz. Zajebiście. Dwa lata później, na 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 na, la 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 la, la. Kurde, ile mamy jedzenia? Zapas jedzenia sto tysięcy. Będziemy czekać sto tysięcy lat, aż kurwa skończy się ta noc. Ja nie mogę, czy może to szybciej iść, bo nie chcę umrzeć. Ja cię kręcę, co to było? O, mapę mamy. Zajebiście. Coś pożytecznego nareszcie. Tu mamy to. Tu jest jakiś detektyw. Tu mamy coś, tu, tu. Ta mapa... To kurwa było. Kurde, zaraz, nagrywa film. Gdy umrę, to... Miałam na myśli oczywiście grze, ale skąd może koń znaleźć się w lesie? Przepraszam bardzo. Dobra, rozumiem, kurwa. Informacja, jak handlarz meblami. Zajebiście. Ciekawe, gdzie ten koń może być.
Nie pytajcie o te... Jeśli słyszycie ten dźwięk, nie pytajcie. Sąsiedzi pewnie coś tam robią. Bezużytecznego. Bez... Użytecznego. Użytecznego. I coś znajdziemy. Zajebiście, wiatrak. Złamany wentylator. Jak to z... Co? On nie jest złamany. On jest tylko zardzewiały. Kanister z paliwem. Ta, zajebiste. Gazolin. Mamy gazolin. Dobra, szybko. Może zgasić, mi się wydaje. Gazolin. To jest gazolin, a nie... Kurde, nagrywam. <laughs> Daj mi spokój, ludzie. To był zły pomysł, żeby ich dodawać, bo mnie ciągle kurzyła włócznia. O kurde, ile tego dodało. A, zajebiście, kurde. Bardzo dużo to dodało. Szybko, szybko, szybko. Dwa lata później. Dobra. Raz, dwa i trzy. Dobra, mamy, mamy. Mamy, mamy, money. Master Funny. Jeszcze jedno, ja. To sadzonkę. Co nie? Kurde. Money, money, money. Master Funny. In the rich man's world. Dobra, wystarczy tego śpiewania, idziemy dalej. Money, money, money. Master Funny. In the rich man's world. Będziesz atakowany dziś wieczorem, wróć do swojego... O kurde, o kurde, o kurde, o shit, o nie, o nie. Jak on nie przyjdzie, to jest największym idiotą, bo nie może nawet przeczytać tego. Money, money, money. Master Funny. In a rich man's... In a rich man's coat. Czemu on nie je? Przecież mamy dużo jedzenia. Czemu on nie je? To sobie straci tyle. To nie będę już mówił. Zajebiście. Kurwa, zbliża się tutaj. No to wyciągamy włócznie i zagramy w Fame M, w Fame M M A.
Gdzie? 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 Money, money, money! Must get funny in the rich man's gone. Money, money, money. Must get funny in the rich man's home. Dobra, chyba to wszystko. No i zajebiście. O kurde. Co się dzieje? Ogień osiągnął, mapa stała się większa. Zajebi... Ty, widać nawet, że, że ten... Możemy to spalić? To są monety! A, z nich to dostajemy monety. Zajebiście. Dobra, coś trzeba zjąć, nie wiem. Co to kuźwa jest? Ja nie wiem. Jakiś odgłos totalny czy coś. Ja nie wiem. Ten dźwięk wygląda... Ten dźwięk wydawał jak balon, że ten... Czy próbujesz go zawiązać? Dobra. Przeżyliśmy! Przeżyliśmy! Przeży... O, shit. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O, pada, zajebiście. O nie, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, tylko żeby nie... O kurde, byłam prawie na dachu. No nie, chciałam na dach. Eh. O! <laughs> Weszłam przez okno. Dobra, Rangers Log dwa. Jeleń patrzy tylko na mnie, nie wydaje się zbliżać. Myślę, że nie lubi mojej latarki, ani mojego ogniska. No chyba to widać. Tu mamy te chyba do spalenia, mi się wydaje. Nie wiem, nie wiem, kurde, nie wiem, nie wiem. Ale chodźmy. O kurde, ja chyba zaraz umarnę podłog. Money, money. O nie, oh shit, kurde. O nie, to nie wygląda dobrze. To nie wygląda dobrze. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Co kurde? Czemu to drewno jest niebieskie? Przepraszam bardzo. Czy ono jest przeklęte? Ja nie wiem.
He? Co? Jeśli następnej nocy nie przeżyjemy, to jest po nas. I tu ma już królicza stopa. Na pewno nie. Pel Trader. Pel Trader! Pel! Noc się zbliża. No to goodbye. Poziom czwarty. My mamy dwanaście, żeby ognisko przeżyło. I mamy tego dzieciaka. Czekaj, ja zostałem. I zajebiś. Aha, mamy tą stronę do tej wróżki, sztuczki. Dobra, nieważne jak ona się tam nazywa. Nazywa się Strato piętnaście. To ma piętnaście, no nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Dobra, stwórzmy może coś za pięć. Kurde, latarnia. Latarka mi. Nie kurde, chciałeś na pewno wsadzić tego dzieciaka do wora i do... Money, money, money. Must get funny in a red restaurant. Dwa lata później, na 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 na. Jezu, kurde, ile można czekać? To sobie się schowam. Poskaczę na ognisku. Na, na, na. My mamy multum jedzenia, a nikt tego nie je, jak jest... Jak on jest oskaleczony, czy coś takiego. I mamy siedemnaście. Ile minut już minęło? Kurde, więcej minut niż... Spodziewałam się, że ten film będzie długi. Ja nie wiem, ja chyba się poddaję. Dzień szósty, dobra. Tu mamy tą mapę. Tu jest inny.
O kurde! No tak, przecież to... O kurde! O nie, skończyło się, aj szkoda. Money, money, money. Maski fo... O nie. O nie, coś tak czułam. O, o nie! Czy to jest... O kurwa, czemu? Czekaj, to są te takie ciemne wilki. O kurwa. I one mają... O, to nie są normalne wilki, jak ten, co za mną teraz chodzi. To są zmutowane wilki! No to zajebiście. Nie goń mnie, nie goń mnie, bo ja cię... Nie no! Chciałam się tego przejść, ale kurwa ktoś mi zagroża. Oni i tak tu wejdą. Nie? Kurde. No wejdą, w sumie to są wilki, a nie mutanty. Toaleta? Co tu robi toaleta? Nie! Kurde, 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 ale zawaliłam. No nie! Kurde, ale zawaliłam. Czemu ten inny nie chce się poddać? No nareszcie. Czekaj, muszę kurwa zjeść. I super speeda odpalamy. Wrum. No i po wszystkim. <clears throat> Money, money, money. Maszki funny. In the rich phone. O kurde, co ja znalazłam? Co ja znalazłam? Co ja znalazłam? Plac zabaw! Plac zabaw znalazłam. Zajebiście. Mogę się popuszczać? Nie? Kurde, muszę... Czek... Kurde! Jesteś głodny. Mam to gdzieś. Chcę umrzeć, chcę umrzeć na huśtawce. To będzie moje... Kur... Oho! Ja mam daleko. O kurde. Ja nie przeżyję. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. Dobra, nic nie wiem. Wytrzymam. Czy to jest ten zbrojka? Czy mi się wydaje, że on... Chyba... Chyba siódma noc. Chyba ósma noc będzie zajebista.
Mam to gdzieś. Wolę już umrzeć niż... Money, money, money! Must get funny. And I remember. Money, money, money. Must get funny. And the rich is full. No daj się umrzeć, daj sobie spokój. Daj się umrzeć, daj się umrzeć. Dobra, to wszystko na tyle. Ja dołączam do mojego kolegi, bo widzę, że zaraz nie wytrzyma, więc siemanko. I zostawcie łapkę w górę.